Siemanko, moi drodzy, witam was ja, czyli JagoVlog w kolejnym odcineczku na kanale. Dzisiaj jest to, moi drodzy, kolejny odcineczek serii od zera do stuntera. Mam nadzieję, że dzisiaj odniesiemy jakiś progres, że będzie ciut lepiej. Jest to taki w sumie taki drugi stricte trening jeżdżenia na kole. No każdy nagrywam, a nagrany jest dopiero jeden, więc to wiecie jak jest. Cóż, ubieram rękawiczki, palę sprzęta, trochę zagrzany jest, więc niech sobie chwilkę jeszcze pochodzi, wiecie, lubię jak jest ciepłe, na zimnym się nie daje. No i co, i będziemy próbować. Trochę trawa nam urosła, więc będzie miękkiej, mięcej? <laughs> Nieważne. Cóż, zapraszam do oglądania. Dobra, sprzęt jeszcze jest. Troszeczkę zdążyło stygnąć, bo robiłem te przebitki. W ogóle mam co chwilę problemy z tą kartą 128 GB. Mam tą kartę SanDiska 64 GB i wszystko chodzi luks, a na tej karcie 128 też SanDiska. Niby prędkość ta sama i tak dalej, a co chwilę trzeba wyciągać, jakieś formatowanie robić. Denerwujące to jest, no ale co zrobić? No i tak, mordeczki, nawrócimy sobie. <laughs> Dołeczki, dołeczki. Dobra. Mam go przy hamulcu. Dobra. A spróbujmy na jedynce. To są w sumie długie przełożenia, więc... O, mamy góreczkę. Kurde bele, no. To trzeba przytrzymać, znaczy podnieść go i przytrzymać ten gaz na chwilę. Wtedy będzie, myślę, że lepiej. Nawrotka.
Ale powiem wam szczerze, tak sobie próbując teraz, że jeździłem ostatnio na tym KXF-ie. To mieliście z nim film, on jest na wtrysku. I nie wiem, czy po prostu przez to, że tam jest inna opona, czy tak Francak kleił, czy po prostu jest o tyle mocniejszy od Hondy. Ale naprawdę, jechałem przez ten lasek, czwarty bieg i on się podnosił. Więc albo się go aż tak, albo się go po prostu mniej bałem, czy coś, albo jest naprawdę mocniejszy. Z tej trawy to może wyjedźmy. Dobra, jedziemy. Fajna byłaby taka, wiecie, równa łąka, taka bardzo równa. Wtedy by się na pewno lepiej robiło. Nie no, tu tam było za miękko. Trzeba... Tutaj, tu jest ten plac najlepszy. Dobra, było tak. Ale powiem szczerze, że jakby tak człowiek faktycznie dopróbował, to w końcu to ogarnę. Ja wiem, że to ogarnę. Ciekaw jestem, jak niektórzy robią, że podnoszą koło, a i tak się, mimo wszystko i tak się pochylają i lecą na tym kole. Zastanawia mnie to. Jak oni to robią? Ale jest gorąco, jest, moi drodzy, nie, 22 stopnie, z 9 rano. Specjalnie z rana nagrywam, żeby mi się lepiej jeździło. Żeby mi się lepiej jeździło, żeby się tak aż nie pociła. Już czuję, że mi się przyklejają spodnie. Tam, gdzie mam buty. Siu! Ale zarąbiście lubię to, jak leci się, bo wiecie, cross jest taki masywny, co nie? I ten skok jest taki przyjemny w odczuciu. W takim sensie bezpiecznie się czujesz na rowerze. Rower to zawsze gdzieś tam majdnie na bok czy coś, a... Dobra.
No już jest lepiej, jak tego gazu tak człowiek nie odpuszcza od razu, to jest naprawdę lepiej. No tak fajnie wstaje, tak hop do góry. Ech. Ale się zmęczyłem, jestem cały mokry. A plecak mam telefon, co nie? Nie chciałem się bez telefonu pchać. No bo jednak wiecie, różnie to bywa. I czasem się ten telefon może przydać, nie wiadomo nawet kiedy, prawda? Widzicie, no to jest w sumie kolejny odcineczek. Ale jest progres, uważam. Bo jak nie odpuszczam gazu od razu, to go dłużej ciągnie. W sensie, wiecie, on nie faktycznie na tym kole wstaje. To pewnie z zewnątrz wygląda, jakby w ogóle nie wstawał, ale kurde, gdzieś tu w głowie czuć, że wiecie, że jest lepiej. Mówię, że też nie będę od razu, wiecie, mistrzem, no każdy też od czego zaczynał. Nikt się nie było takiego nikogo, że urodził się i od razu miał na kole zapierdzielać, co nie? No, ale co wam powiem, to wam powiem. Z tym KXF-em się zastanawiam naprawdę, czemu to jest takie czym to będzie spowodowane w sumie, że na tym jestem, znaczy na tym. Chodzi mi o moc, wiecie? O tak po tej drodze jechałem, po tej leśnej i na czwartym biegu go podnosiło. W sensie gazu i wiecie, on sam się podnosił. No tutaj kurde... Nie wiem, no będę się tam jeszcze raz pojechać któryś dzień. I też popróbować w tym samym miejscu, żeby zobaczyć, czy to chodzi o oponę, bo opona no w sumie no to jest git, nie jest zła jeszcze. A tamta miała troszkę inny wzór, tamta była, moi drodzy, jakaś MX Scorpion? Coś takiego, ale tak się Francja chyba kleiła. Może to jest przez oponę zrobione. No bo wiecie, tam też była 250. To też jest 250. To wszystko idzie, no wiecie, no tam moc tych dwóch, trzech koni to nie jest nieodczuwalne przy takiej normalnej jeździe, co nie? I zastanawiam się, czy to wtrysk robił taką robotę, czy Kawasaki, nie wiem. No ale dobra. Mieliśmy tu przyjechać, poćwiczyć jazdy na kole, a nie tam pitu pitu o wtrysku i gaźniku. <laughs> Palę maszynę i trzeba katować dalej ludziska, prawda? Jest luz? Jest. Kompensator trzeba ustawić? Ale jest trawa wysoka. Ale jest tak, kurde, ale to mi się podoba na krosie, że to jest takie lekkie. W sensie lekkie, że tak... Że to tak się przyjemnie podnosi. O, widzicie? Jak się szarpie, to jeszcze lepiej jest.
Ja się tego nie umiem. Nawet śladów nie zostawiam, dobrze jest. Źle. Ja to ogarnę, ja wam mówię, ja będę na wheelie śmigał zarąbiście. <laughs> Ktoś jakby tam stał, to sobie powinien powiedzieć, no idiota, nie ma co z paliwem robić, jeździ w kółko. Ej, hop. <laughs> Ale się kleje. Teraz będzie fajnie pod prysznic skoczyć, taki rozgrzany. A to jest dalej za nisko, o to chodzi. To jest błąd, że to jest cały czas nisko to robię. Już było lepiej. Za mało gazu teraz. Nie znam, co wam mogę powiedzieć. Trzeba po prostu jeździć i próbować. W końcu człowiek dojdzie do wprawy, prawda? No, już było lepiej, tylko mi noga zlatuje mi z tego. Spod nóżka. To jest niedobrze. Ale już było ciut, ciut fajniej. Uff, ciepło. Bam, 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 bam. I pomiędzy drzewami. Siu. Ładnie poszedł. <laughs> Ale mnie ręce bolą. Dobra, jesteśmy na placu manewrowym.
Plac manewrowy jest fajny, bo jest bezpieczny. Kurde, bo no ale jak ogarnąć to, żeby, wiecie, bardziej do pionu podnosić, to jest trudne. Każdy mówi, że no, nauczysz się na rowerze, to na tym będziesz umiał. Na rowerze umiem zarąbiście na kole jeździć. Naprawdę, z jedną ręką umiem zakręcać, umiem wheelie, umiem z pedałowaniem. A na tym jakoś no nie mogę tego ogarnąć. A z klamy nie chcę strzelać, bo wiecie, takiej potrzeby nie ma. Jak on sam z gazu idzie, to po co mi z klamy strzelać? Dobra. Najśmieszniejsze jest to, że na filmikach pewnie w ogóle nie widzicie, to się podnosi, co nie? Ale naprawdę zaufajcie mi, czuję, że jest progres, bo no po prostu czuję to, wiecie, jako kierowca. Takie rzeczy się czuję, ale mi strasznie głową majda. <laughs> Dobra. Next próba i trzeba będzie go studzić. I idzie to. O, było lepiej, było lepiej. I nogi nie zdjąłem z podnóżka, więc mogę powiedzieć, że jestem z siebie dumny. <laughs> No przedtem jak tu jechałem, to ściągnąłem nogę i to nie, bo to by się nie podobało. Jest lepiej, ludziska, jest lepiej. Oj tak, moi drodzy, jestem zgrzany cały. A na dwój? W ten sam sposób, tyle że na dwój spróbujmy. Nie, na jedynce, że tak mi się wydaje, że na jedynce prędzej się nauczę, wiecie, że na jedynce prędzej się nauczę stawiać go do wyższych pozycji. No ale co mogę powiedzieć? Coś tam pojeździliśmy, coś tam pokatowaliśmy.
Jest, moi drodzy, dobrze. Jakiś tam progres odnosimy. No tutaj to nie, ale tam. Ja to ogarnę. Następna lekcja i będzie jeszcze wyżej. A no to mówię, parę treningów i będę zarąbiście na tym kole jeździł. Oczywiście potem już trzeba będzie jeździć i tyle. I ćwiczyć podczas każdej przejażdżki, co nie? Żeby to faktycznie coraz lepiej wyglądało. Tak więc cóż, moi drodzy, wam mogę powiedzieć. Jeżeli się podobało i chcecie śledzić cały ten progres jeżdżenia na kole, subskrybujcie kanał, aby być na bieżąco. No i co, zapraszam was do wbicia na Instagram, bo tam są zawsze fajne sztocfoty. Do lajkowania i komentowania. Piszcie, czy widzicie progres na kamerze, <laughs> czy nic. A ja cóż, żegnam się z wami. Życzę wam miłego dnia. Siemaneczko, yo, ciao, ciao.